Hejka, dzisiaj zagram w Minecrafta. No, już przed tym se skopałem cztery deski.
Widok gracza.
I jakbyście chcieli wiedzieć, to takiego mam skinka.
Widok gracza.
No i lecimy. Coś tu mój kontroler jest trochę zepsuty, bo ja oczywiście na konsoli nagrywam. No. Lecimy. Jak coś, to możecie dać znać, czy ładnie rysuję moje miniaturki w filmach. Ja je rysuję, a nie wklejam. To tak wygląda lepiej według mnie. Dobra, czy nie no, potem sobie bijemy owieczka.
Ż, 10,
O, grzeczna owieczka czeka na mnie.
4, deski z dębu.
Dobra.
Pochod, 10, o, powiadomienie. 7 nowe przepisy odblokowane.
Jak coś, to ja nie jestem jakimś hardcorem w Minecrafta. I możecie mi coś napisać.
Schod, 2, 8, kamień, 8, żelazka, 4, widok gracza.
Napiszcie mi coś, jak coś źle robię. Ale mi się wydaje, że na razie dobrze jest. Kopiemy crafting.
Deski z dębu.
Znaczy, moim celem jest zdobycie żelaza, bo diamentów nie umiem.
Opróżnij, desk, drewniany kilof.
Znaczy, bo diamenty to jest taki hardcore, trzeba być. Chyba że będę grał w Minecrafta tak dopóki aż po prostu będzie koniec filmu w sumie. Zrobię mój domek. No i będzie fajnie. Zrobię też drugą część, bo to jest część pierwsza oczywiście. Możecie jeszcze wpaść na moje konto na TikToku, gdzie tam są dużo fajnych rzeczy.